Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Niepotrzebnie fatygowałeś triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Kaleb Menge.
No proszę. Merigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
Henkel mi powiedział. Staruszek ma się dobrze. Upozorował tylko śmierć, żeby uciec od wierzycieli.
Ciekawe. Nie wiedziałem, że miał długi.
Miał. A Menge obiecał, że pokryje je w zamian za pomoc przy skoku, więc.
Geralt, jakby to delikatnie powiedzieć, pierdolisz. Jak myślałeś, że nabiorę się na tę wyjętą z dupy historyjkę, to mnie jeszcze nie znasz.
Znam cię jednak na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że interesują cię rezultaty. Skłamałem, zgoda, ale i tak doprowadzę cię do skarbu.
Wybacz, Geralt, ale po numerze, który właśnie odwaliłeś, prędzej uwierzę kurwie, która mi wyzna miłość.
A uwierzysz czarodziejce, która ma interes w tym, żebyś odzyskał swoje pieniądze?
Już prędzej, chociaż nadal wolałbym tę kurwę. Ukrywasz coś przede mną, a ja tego nie znoszę. Nawet chyba bardziej niż Nilfgaardu.